Siemanko, taka króciutka piłeczka, bo tu fajne zjawisko mamy. E, chmureczka jakaś tam albo kawałek chmurki, bo tam duże zachmurzenie widoczne jest. I gdzieś tam słońce akurat się zetknęło z kawałkiem chmury i taki ładny cień powstał. Zobaczmy, co tam ludzie w komentarzach piszą.
Here's another one of those
E, ta, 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 ta. I tu jakaś chyba e, pani, Liza Damel, czy nie wiem, jak to się czyta, pisze, że to jest e, cień chmury. Ale skąd, skąd ten cień, z, od, z jakiego, jakiego obiektu i spowodowany jakim źródłem światła? Dlaczego nie widzimy tego podczas każdego wschodu i zachodu słońca? No właśnie, bo to Matrix. Niemożliwe do wyjaśnienia. To zapewne przez to, przez pozycję chmury względem słońca podczas zachodu. No, tak. To najgłupsza rzecz, jaką słyszałem w komentarzach. <laughs> To pewnie o tym właśnie cień, że to ten. Tak, to się odnosi do tej Liza Damel, że to cień chmury. I ten gościu tutaj uważa, że to wariactwo. No nie zupełnie.
one of those things.
A i tutaj na końcu Liza Damel się ugięła pod presją i napisała, że to crepuscular ray. Nie, to nie są promienie zmierzchowe, to jest cień. Tak jak napisała w pierwszym komentarzu. To się nazywa fenomen atmosferyczny. Tak. Wszystko nazywacie fenomenem, kiedy nie macie wyjaśnienia dla tego zjawiska.
Here's another one of those things.
O, to jest mądre. Wyłączcie ludzkość, niech wyłączy telewizję i komórki. System edukacji nas zawiódł. Oj tak.
Those things.
Tu jakiś płaskoziemianin A E pewnie, ale w ich słońce też nie dałoby rady zrobić takiego cienia. Glitch in the Matrix. Tak, to się by zgadzało. Jakaś czarna kropka tam ma się pojawić. Zobaczymy, powiększymy to i zobaczymy, czy rzeczywiście. No faktycznie jest jakaś czarna kropka. Może to ptaszek tak szybko się porusza? Ja tutaj zwolniłem tę prędkość, bo tak to nie byłoby go widać. No jest kropeczka. No dobra, to na razie w takim razie. Do miłego, do następnego zdrówka i wiosennej pogody. Pa.